Witam, kochani, na mojej przestrzeni. Powiem wam, co mi się ostatnio w życiu przydarzyło i dlaczego nagrywam ten film. Więc dzwoni do mnie koleżanka i mówi tak: słuchaj, koniecznie musisz nagrać odcinek o tym, co robią turyści, a czego nie powinni, bo dziwnie to wygląda. Ona codziennie sobie rano wychodzi biegać koło plaży, wzdłuż plaży i mówi, no takie rzeczy widzę, że aż po prostu w oczy kole, ja nie mogę tego znieść, proszę cię, nagraj odcinek i powiedz turystom, czego się nie robi, albo przynajmniej czego Hiszpanie nie robią, po czym od razu widać, że ten, kto to robi, no to wiadomo, że jest turystą. Tak więc, jeżeli chcesz przyjechać do Hiszpanii i zachować się jak Hiszpan, no wiesz, jak wchodzisz między wrony, to trzeba krakać tak jak one. Więc dzisiaj dam ci kilka wskazówek, jak albo co robić, żeby nie dać się zdradzić, że jesteś turystą. Pierwsza rzecz, słuchajcie, ja wiem, że jak się przyjeżdża i się widzi te drzewka pomarańczowe wzdłuż alei i te pomarańcze wiszą i, i one są tak dostępne w sumie na wyciągnięcie ręki, no bo dużo jest takich drzewek, które są niskie, no można, no, no ale jest pomarańcza, rośnie, no nad, nad moją głową dosłownie, no to jak ją nie wziąć, jak nie ugryźć? No właśnie, tak robią turyści. Widzą te pomarańcze, nie mogą wytrzymać, od razu zaczynają je zbierać, zaczynają je jeść. A taki Hiszpan przychodzi i aż mu się buzia krzywi, bo to jest tak samo jak, jak my widzimy kogoś, jak sobie normalnie chrupie cytrynę surową w całości, to też ci się buzia krzywi. No to tak robi Hiszpan, jak widzi turystę jedzącego takie pomarańcze. Dlaczego? No dlatego, że jest bardzo dużo drzewek pomarańczowych. Nie wszystkie mają dokładnie te same pomarańcze. I przeważnie te pomarańcze, które rosną gdzieś tam właśnie na ulicach czy w parkach, to są tak zwane naranja amarga, czyli taki typ pomarańczy, która jest po prostu gorzka. Ona oczywiście jest jadalna, ale ona jest niedobra. Ona jest niedobra, już pomijając to, że ma cał, całą masę spalin i jest bardzo pryskana. Więc dla Hiszpanów te drzewka to są w zasadzie drzewka dekoracyjne. Dekoracyjne po prostu. One mają ładnie wyglądać, a nie y, paść turystów. Więc żebyście zrozumieli, to jest coś takiego jak u nas choinka na święta. No to wyobraźcie sobie, że przychodzi Hiszpan do was do domu, patrzy, o, jakieś pierniki, cukierki na choince, no i zacznie zrywać, zjadać wam dekoracje. No i tak właśnie postrzega to Hiszpan. Przyjeżdżają turyści i zjadają nam dekoracje. Druga sprawa, kochani, to jest picie sangrii. Sangria, nie wiem, czy po polsku mówicie sangria, czy sangria, nieważne. Ale wiemy, że to jest takie słodkie wino z owocami w środku i tak dalej. No i teraz tak, ja nie znam Hiszpana, który sangrię pije. No nie widziałam. Więc serio, ja mam wrażenie, że Hiszpanie w ogóle wymyślili tą całą sangrię po to, żeby właśnie turyści ją wypijali i żeby normalnego wina i piwa zostało po prostu więcej dla tubylców. No i jeszcze do tego kasę na tym trzepią, no bo taka sangria to jest no droga, ona jest strasznie droga, no przynajmniej w Benidormie No to to są ceny horrendalne za, za tak słabe wino, bo tam właściwie nic ciekawego nie ma. Bardzo często te sangrie jeszcze do tego się leją normalnie z takich plastikowych butelek kupionych w supermarketach za osiemdziesiąt centów. E, tak więc, jak mówię, Hiszpan sangrii nie pije, no chyba że, nie wiem, na jakimś grillu ciocia Carmen zapomniała kupić wina, no i jakąś tam sangrię znalazła w szafie starą, no to wtedy zaserwuje, ale ogólnie to nie. E, Co piją natomiast Hiszpanie? Oczywiście mówię o ciepłych dniach, no bo wiadomo, że piją wino i piwo, ale jeżeli jest, nie wiem, sierpień, tak, jest bardzo gorąco, chcemy coś zimnego i dużego, no przecież nie wypijemy butelki wina, bo się ochlejemy. Więc taki Hiszpan prosi o tinto de verano yy, albo una clara. Już mówię, co to jest. Tinto de verano to jest wino czerwone pomieszane z kaserą. A kasera to jest taka woda z gazem, coś takiego między wodą, woda z gazem a Sprite. Yy, no i wersja dla piwoszy, no to jest Clara, una clara. No i to jest to samo, tylko właśnie z piwem, tak? E, jakieś sześćdziesiąt procent piwa, czterdzieści procent kasery albo fanty cytrynowej. Też tak można. Także polecam spróbować sobie takie coś, jeżeli przyjeżdżacie w bardzo ciepłe dni, macie ochotę spróbować. Bardzo fajny, zimny, orzeźwiający napój z małą zawartością alkoholu. No i oczywiście nie pójdziecie z torbami. Dobra, słuchajcie, a teraz hit. Paella na kolację. Ja wiem, wielu z Was tak robi. Je paellę na kolację, a, a Hiszpan po prostu na to patrzy, jak to by był jakiś eksperyment z programu kulinarnego. Hiszpan w życiu nie zje paelli na kolację. Paella jest na obiad. E, na kolację, no to co najwyżej może sobie zjeść sushi z ryżem. Ale paellę nie, bo ona jest po prostu ciężko strawna dla, dla, dla Hiszpanów. Tam jest pełno wszystkiego, oni się tym napychają, uwielbiają. Oni, oni po prostu paelli na kolację nie jedzą. To tak jak my byśmy zjedli golonkę na śniadanie. No można, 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 no ale kto tak robi? No dziwnie ja to przynajmniej wygląda. Przecież później taki Hiszpan po, po takiej paelli, to on by już chyba nawet z tego stołka nie wstał. On po prostu by tam musiał zostać do rana, ażby tą paellę strawił. A co jedzą Hiszpanie na kolację? No na przykład tapasy. Bardzo często, tak, to jest lepsza opcja. Także jeżeli chcesz poczuć się jak Hiszpan, poszukaj tapasów na kolację, a paellę zostaw na obiad. Kolejna rzecz, kochani, to wychodzenie na imprezy za wcześnie. Ja wiem, ja wiem, że turysta to myśli tak, kurczę, wyjdę już, no to będę miał więcej czasu na zabawę. No i taki turysta o siódmej, on już jest tak zrobiony, że on już śpiewa Despacito na cały głos po ulicy. O dwudziestej pyta kelnera, czy dalej są w Hiszpanii, a o dwudziestej drugiej tak chrapie, że mało co nie wciągnie prześcieradła.
A Hiszpan? A Hiszpan to o ósmej co najwyżej to się przeciąga na kanapie. Hiszpanie nie wychodzą tak, tak wcześnie na imprezy. Oni jedzą kolację ogólnie późno, a w piątki, w soboty to już w ogóle. Oni są w stanie iść sobie na kolację na przykład o dziesiątej, skończyć ją o jedenastej trzydzieści, jeszcze sobie zamówić jakiegoś drina, także ta impreza się zaczyna naprawdę, naprawdę późno. Jeżeli masz ochotę poimprezować sobie z Hiszpanami, no to niestety musisz to przełożyć na troszkę później. A jak wytrzymać, słuchajcie, do tej pierwszej w nocy? No widzicie, taki Hiszpan, to on sobie siestę walnie strategiczną. No i on później po takiej sieście, to on idzie na imprezę o pierwszej nad ranem, świeżutki jak po porannej kawce. Także widzicie, już tutaj macie trik, jak to zrobić. Jeżeli nie chcesz wyglądać jak turysta na pierwszy rzut oka, to absolutnie nie chodź po mieście w klapkach. I umówmy się, nie mówię o takich klapkach skórzanych, po prostu męskich sandałach albo, albo damskich sandałach. To nie mówię o tym. Mówię o takich japonkach, plastikowych flip-flopach, które są typowo na plaży. Hiszpan w takich butach nie wyjdzie na miasto. No chyba że jeżeli go zobaczyłeś na tym mieście, to znaczy, że on po prostu zaparkował i idzie na plażę. I z tej plaży później z powrotem wróci, to jest kawałek tylko, który on musi przejść. On, żeby się spotkać ze znajomymi na mieście, nie wiem, iść do restauracji, coś kupić, po prostu iść na spacer, on nie wyjdzie w takich butach, nie wyjdzie. Więc jeżeli nie chcesz wyglądać jak turysta, to nie rób tego. No chyba że chcesz. Chyba że chcesz, to ja rozumiem. E, to jest jeszcze taka opcja, bardzo popularna, dużo turystów tak robi, że sobie do tych Japonek jeszcze skarpetki zapodają. A jak już chcesz być widoczny z bardzo daleka, to jeszcze sobie musisz kupić meksykański kapelusz. Nie nadużywajcie słowa gracias, bo Hiszpanie tego nie robią. E, wiele razy widziałam właśnie, jak turyści na przykład w restauracji dziękują za każdy podany talerz, każdy yy, napój. Co chwilę, co przechodzi kelner, gracias, gracias, gracias. E, Hiszpanie raczej po prostu kiwną głową albo wskażą coś ręką, a na koniec po prostu powiedzą muchas gracias por todo i tyle. Nie nadużywają ani słowa gracias, ani por favor. A jeżeli chcesz posłuchać, jak Hiszpan nadużywa słowa gracias, to musisz zostawić duży napiwek. I to jest kolejna rzecz, której Hiszpanie nie robią. Więc jeżeli ty tak zrobisz, to może się stać, że ten Hiszpan po prostu będzie ci tak dawał te gracias, jakbyś mu zostawił e, wycieczkę na Bahamas w napiwku. No, teraz uwaga, bo jeżeli na przykład będziesz w tej restauracji z innym Hiszpanem jadł obiad, to on może się bardzo zniesmaczyć, bo on sobie pomyśli, kurczę, ten napiwek to byłaby następna runda tinto de verano. No i proszę bardzo, już macie kilka wskazówek, jak ukryć to, że jesteście turystami w Hiszpanii. A jeżeli chcecie więcej takich informacji, to zerknijcie na mój kanał, bo tam jest kilka filmików na te właśnie tematy. E, no i pamiętajcie, że czasami mniej znaczy więcej. Przede wszystkim, jak mówimy o słowie gracias. Ale że ja jestem Polką, to powiem wam tak. Gracias za lajki, gracias za subskrypcję, gracias za komentarze i w ogóle gracias, gracias za wszystko, wszystko. Cześć!